Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu. Daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Tu jest pięknie, ale misjonarz wie, że W różnych miejscach na świecie, poza tak piękną katedrą, też jest pięknie. W zasadzie, jeśli ktoś, kto pracował na misjach, chce się czymś podzielić, co tam przeżył, ale nie tylko o tym chcę mówić, to wyjawi taki czy inny szok w spotkaniu z ludźmi. Dzisiejsza Ewangelia mniejsza, kochani, o tego faryzeusza i o celnika, bo my w dzisiejszych czasach ich tutaj nie mamy. Także wiodące zdanie jest tym pierwszym zdaniem Ewangelii. Jezus opowiedział pewną przypowieść tym, którzy siebie mieli bardzo wysoko, a innymi gardzili. Gdybyśmy tylko przy tym zdaniu pierwszym Ewangelii zostali, to niech ono jakoś nam posłuży za wejście do misyjności Kościoła. Jezus opowiada przypowieść o tym, że pewne osoby się wynosiły i za nic miały innych. I każdy z nas może podjąć własną refleksję nad tymi słowami Pana Jezusa, prawda? Ale ja powiedziałem na początku, że tu jest pięknie. Lata mijają. Ja też osobiście wspominam pracę misyjną w dżungli, w Afryce, w Kamerunie, w chatach, w kapliczkach z gliny, z gałęzi bambusa, na klepisku, na ołtarzu, którym był zwykły stolik, który się bujał na klepisku, i tych prostych ludzi. I tam było też pięknie. Ale właśnie misjonarz może nam zarysować w opowieściach wielokrotne przeżycie pewnego szoku, ładnego szoku, czyli takiego zderzenia jednych ludzi z innymi, prawda? I niech nas ręka boska broni przed wywyższaniem się, a poniżaniem innych. I tutaj, i tam gdzieś w świecie. Otóż któregoś dnia byłem wśród Pigmejów Baka w dżungli w Kamerunie i wśród takich, którzy już przeszli ostatnio od życia wędrownego, łowieckiego do życia stabilnego. U nich już nie było tych okrągłych domków mogulu, już nie chodzili po lesie, ale inni Afrykańczycy nauczyli ich uprawiać ziemię i jedzonko mieli bardzo blisko swojego domu, więc budowali stałe chaty, już, prawda, nie byli wędrowcami. I niedaleko tej wioseczki, na skraju lasu, widać było jakieś poletko kukurydzy. W każdym razie taka grupa przejściowa od dawnych Baka, czyli ludzi lasu, do, no właśnie, jak to nazwać? Czy to lepiej, czy to gorzej, czy to wyżej, czy to niżej, prawda? To są te nasze określenia. Ale biały misjonarz przyjechał, mam to na filmach, i wręczałem im ku ich radości rzeczy, ubrania od nas, z Polski, z darów. Oni też już byli ubrani wcześniej, no ale to, co wisiało na nich też z Europy, było pożałowania godne, jeśli chodzi o widok. W każdym razie był uroczy moment wręczania ubrań i ich ogromnej wdzięczności, takiej zupełnie naturalnej, ludzkiej. I po tym wydarzeniu, a obok mnie był katechista, który znał język Baka, no i powiedzmy mój francuski, pośredniczył. Spotkaliśmy się w kręgu na środku tej wioski z tymi właśnie pigmejami Baka, mamusie z dziećmi, dopiero co narodzonymi dziećmi, tatusiowie, chociaż mężczyzn było mniej, no bo jednak jakaś grupa w lesie była, tak jak my idziemy do sklepu, prawda, coś trzeba jeść, ale byli ludzie. I ja byłem ubrany w taką koszulkę, t-shirt jasnego koloru i miałem na kordziku krzyżyk drewniany, krzyżyk Pana Jezusa. I zaprosiłem ich do modlitwy, do modlitwy. Oczywiście palcem pokazywałem na ten krzyż, prawda, przy katechiście. Ajuesia eimon ei fufun sisim. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, że jest Bóg jeden, Ojciec, Syn, Duch Święty.
I w tym momencie z tego kręgu modlących się, czy będących z nami, podszedł do mnie z radością pewien starszy taki baka, mężczyzna, bardzo wysoki, ode mnie niższy o głowę, i żywo gestykulując, mówiąc w języku baka, mówił coś właśnie, jak wyczułem, o Bogu, o Panu Bogu. I katechista mi tłumaczy, że gdy usłyszał Adziuesia Eimon Eifufun Sisib, Ojciec, Syn i Duch Święty, jeden, jedyny Bóg, to ten katechista, to ten Baka mówi tak, my tutaj zawsze żyliśmy i żyjemy Bogiem, który jest dla nas Ojcem. My mówimy na Niego Mekondzi, Mekondzi. I który ma Syna. My mówimy na Niego Edzięgi, Mekondzi Edzięgi. Więc to jest ten szok, prawda? Nie jesteśmy na lekcji religii, ani na wykładzie teologii w seminarium. Jesteśmy tutaj po to, żeby nie wywyższać się nad nikogo, ale właśnie wszędzie, gdzie żyją ludzie na 5 kontynentach, w jakiejkolwiek dzisiaj kondycji, usłyszeć to bicie serca Jezusowego. Więc to jest ten szok, prawda? Trójca Święta, misjonarz, misje święte, Adziuesia, Eimon, Eifufun Sisim, Amen. I nagle ludzie, którzy wyszli z lasu, wcale nie niżsi, wcale nie niżsi. Tam było bardzo pięknie, tam też było bardzo pięknie. Albo na mszy świętej w takiej kaplicy, gdzie przyjechałem w porę deszczową i chciałem, oczywiście nie ma elektryczności, nie ma mikrofonu, powiedzieć ładne Boże Słowo. I w tym momencie ulewa i burza straszna. Nie można było słowa wypowiedzieć. Ci ludzie zgromadzeni w tej kaplicy z liści, co robili? Spontanicznie zaczęli mówić różaniec i to przepięknie, przepięknie. Te kobiety w kolorowych sukniach z dziećmi albo na plecach, albo tutaj w ramionach, mężczyźni. I wszyscy byliśmy tak zbici właśnie w tą grupę, która chciała przeczekać burzę Równikową różańcem, Matką Bożą. Tak. A w innym momencie zajechałem do pewnej wioski już takiej bardziej rozwiniętej, Matko Boża. I wprowadzono mnie do chaty, w której na środku, na klepisku był stolik drewniany, 4 krzesła zwykłe, brązowe wokół tego stolika. Usiadłem na jednym z nich, po prawej katechista Toma Puzłąg, katechista, mąż jednej żony. Tak. I siedzimy. Ludzie zapełnili tę chatę, ale jak zawsze są radośni, wspaniali, kochani, przytulani. Tak w tym momencie siedli wzdłuż ścian, podpierając je po prostu z jakimś lękiem. W pewnym momencie wyszła z drzwi naprzeciw kobieta w średnim wieku, trzymając pod rękę dziewczynę 16 lat. I ta mama usiadła naprzeciw, a ta dziewczyna po lewej stronie na krześle. No, długa chwila ciszy. Pytam katechistę, qu'est-ce qui se passe, co się dzieje, co byście chcieli powiedzieć. I w tym momencie on mówi spokojnie, ta dziewczyna do mnie zwykłym głosem dziewczyny 16-letniej, takiej dobrze zbudowanej, mówi, chodzę do liceum, tu niedaleko w Bertoua. No, ale po chwili widzę, jak się przepoczwarza z takimi ruchami dziwnymi i ta dziewuszka, która jest zdrowa, wysportowana, o głosie dziewczyny naprawdę zdrowej, zaczyna wydawać z siebie jakiś taki grobowy męski głos, jakbym powiedział dziada grobowego, który coś przez nią mówi w ich narzeczu. Skończyła. Znowu takie pewne ruchy, spocona, zmęczona, wróciła do swojej kondycji. Ça va, ça va, mon père. No, w porządku. I katechista mi wyjaśnia, proszę ojca, dziadek zmarły tej dziewczyny żąda czy prosi przez nią, żeby ojciec teraz poświęcił krzyżyk drewniany, który tu położyli, krzyżyk drewniany i wodę, bo ten dziadek stamtąd chce przez nią nas uzdrawiać.
<laughs> Matko Boża. No więc cisza zapadła i po długiej ciszy ja wybrnąłem z tego w taki sposób, że dajcie mi 3-4 dni, ja pojadę zapytać biskupa na ten temat. A biskup był weteran tamtych misji, bo w latach przedsoborowych był tam prostym misjonarzem, duchaczem, spirytynem, Holendrem. Spodziewam się, że miał jakieś doświadczenie. Bo ja bym to załatwił po polsku, ale to trzeba załatwić porządnie. W każdym razie odjechałem na jakieś 3-4 dni. Oni się zgodzili, spokojnie wyszli i przez te dni, któregoś dnia byłem u sióstr polskich na jednej z misji, a polskie siostry mają dwie dobre rzeczy w Afryce. Mają polskie jedzenie, skąd to nikt nie wie, i mają dobre polskie książki w bibliotece. I jestem w ich bibliotece, idę wśród regałów i chciałem na chybił trafił wyciągnąć jakąś książkę. Nawet nie patrzyłem na te książki. Idę tak i wyciągam jedną taką grubszą. Patrzę, bardzo przepraszam, ale to jest Święty Jan od Krzyża, Droga na górę Karmel. Wziąłem sobie tę książeczkę do mojej misji 70 kilometrów dalej, gdzie byłem sam i każdej nocy, ponieważ nie było prądu, przy lampce naftowej tego Jana od Krzyża penetrowałem w głąb. To jest piękne. Jeżeli zacząłem mówić, że tu jest pięknie, to i u tych Baka było pięknie, i tam u tej dziewuszki było pięknie po swojemu, i tu przy tym Janie od Krzyża też było pięknie. Życie jest piękne. Życie jest piękne, tylko trzeba być takim, jak Jezus mówił o świętym Janie od Krzyża, właśnie do faryzeuszów. Coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Coście wyszli zobaczyć? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Nie, powiadam wam. Także trzeba być mocnym, czy się żyje tutaj, zdecydowanym, nie słuchać byle czego, nie napawać się byle czym, tym bardziej w dzisiejszym świecie, prawda? Ale być chrystusowym, ewangelicznym, eklezjalnym, kościelnym. No i ten Jan od Krzyża przez kilka nocy zrobił mi w głowie porządek Co do mówienia zza grobu, co do duchów, co do duchowości. Oczywiście to miał człowiek już wcześniej, ale właśnie Karmel Bosy, powiedziałbym, tu jest mała Tereska od Dzieciątka Jezus. To jest wielka szkoła życia, nie tylko modlitwy i duchowości, ale to jest wielka szkoła życia. Paulina Jaricot, Żywy Różaniec, parę lat przed małą Tereską. Paulina Jaricot 1799-1862. Mała Tereska zmarła w 1897, więc to jest XIX wiek. Jedna wymyśliła żywy różaniec za misję, a druga, kochani, ja tu nie mogę być sam, tu jest Żanetka, animatorka misyjna papieskich dzieł misyjnych. Ona tu przywiozła trochę z Afryki rzeczy. I na sam koniec, gdyby mogła Żanetka 5 osobom wręczyć mały krzyżyk misyjny, żebyśmy się nie rozeszli z niczym. Ja to poświęcę już na koniec, po tym świadectwie neokatechumenatu, ale z czymś musicie wyjść, prawda? Żółta świeca płonie przy małej Teresce, ponieważ 17 września, niedawno, w Warszawie, w kampusie uniwersyteckim UKSW na Bielanach odbywał się wielki ogólnopolski kongres, a raczej synod misyjny dzieci z całej Polski, z wszystkich diecezji. I nasza diecezja, byliśmy tam, Żaneta, ja, z rąk księdza biskupa Jana Piotrowskiego z Kielc, który jest szefem Komisji Misyjnej Episkopatu. Nasza diecezja wylosowała żółtą świecę i taki breloczek z kostką z numerem 6. To oznacza, że wśród wszystkich diecezji polskich zapraszamy Gdańsk do modlenia się, żółty kolor, za Azję szóstego dnia każdego miesiąca. Jeżeli ktoś to teraz, przepraszam, chwycił, to zostańmy przy tym, bo wszystkie diecezje polskie kogoś wylosowały z 5 kontynentów, prawda? Więc żółty kolor, Azja i modlimy się szóstego dnia każdego miesiąca za Azję. Pasuje mała Tereska i Paulinka Jaricot, czyli żywy różaniec modlący się za poszczególne kontynenty. I gdy wróciłem tam z tej mojej lektury Jana od Krzyża do tej wioski, a traf chciał, że parę dni wcześniej poświęciliśmy kaplicę w tej wiosce Mbet w Kamerunie pod wezwaniem Matki Bożej z Lourdes.
Czyli zobacz, Matki Bożej, która uzdrawia od Pana Boga w Lourdes, Bernadetta Soubirous. No i w zasadzie po lekturze Jana od Krzyża stanąłem w kaplicy przed tłumem tych ludzi. Byli wszyscy, kto się tylko rusza, muzułmanie, protestanci. I zacząłem przy katechiście mówić od serca: przyjaciele, jakiego Kościoła wśród was chcecie? Jakiego Kościoła wśród was chcecie? Czy takiego Kościoła, który będzie prowadzony przez kogokolwiek, kto coś powie z zagrobu, sensacja jakaś? Jakiego Kościoła chcecie? Widzicie, tu jest Matka Boża Niepokalana, która też uzdrawia. Ale jakiego Kościoła chcecie? Czy tego właśnie Ewangelii żywej, Chrystusowego, prawda? A pamiętajcie, że chyba od Adwentu najbliższego hasło roku liturgicznego będzie: wierzę w Kościół Chrystusowy. Dzisiaj jest jeszcze posłani w pokoju Chrystusa. I gdy mówiłem o Kościele katolickim, apostolskim, o Duchu Świętym, o Panu Jezusie, o Matce Bożej z Lourdes, nagle ozwały się oklaski wszystkich. I nigdy więcej tam już nie spotkałem tej dziewuszki, ani jej mamy, ani dziadka, który by z zagrobu był jak papież. Dlatego właśnie wierzę w Kościół Chrystusowy, wierzę w Kościół Chrystusowy. Starajmy się. Dzisiaj myśl o tej mszy, prawda, w katedrze nagle. Dlaczego? Bo chcieliśmy, żebyśmy się poczuli jak cztery papieskie dzieła misyjne. Papieskie dzieło misyjne rozkrzewiania wiary, które grupuje młodzież i dzieci, młodzież i dorosłych opiekujących się misjonarzami. Drugie, papieskie dzieło misyjne dzieci, no tu ich może nie widzę, prawda? Trzecie, papieskie dzieło misyjne świętego Piotra Apostoła, są seminarzyści seminarium naszego w Oliwie, które się opiekuje powołaniami w krajach misyjnych. No i papieska Unia Misyjna, która gromadzi duchownych, osoby konsekrowane, choćby w drodze do konsekracji, no i katechetów. I spodziewam się, że w tej katedrze teraz jest jakaś reprezentacja, prawda? Rozkrzewianie wiary, dzieciństwo misyjne, święty Piotr Apostoł, Unia Misyjna. I na tym nam zależy.
I pięknie się pomódlmy w tym towarzystwie. Właśnie z Sopotu przyjechał ojciec misjonarz świętego Wincentego a Paulo. To są takie Boże znaki. Oczywiście zapraszaliśmy bardzo wielu, ale też z takim znakiem duchowej obecności, jeżeli nie będzie można, bo mają swoje domy, parafie i swoją pracę. Także wierzę w Kościół Chrystusowy. Wierzę w Kościół Chrystusowy, w którym wszędzie jest pięknie. Wszędzie jest pięknie. Bardzo się módlmy za te osoby, które z różnych swoich powodów odchodzą z Kościoła. Cieszę się, że mam swoje lata w kapłaństwie, bo rozumiem, że z Kościoła się nie odchodzi. Nie ma dokąd. Dlatego współczucie i modlitwa. Współczucie, ofiara i modlitwa. Wierzę w jednego.